Pasyjny czas. W tradycji Kościoła rzymskokatolickiego czas pasyjny to jest czas Wielkiego Postu. My, ewangelicy, mówimy raczej o czasie pasyjnym i czasami zastanawiamy się, co znaczy słowo pasja. W pierwszym skojarzeniu myślimy męka. Okazuje się, że najstarsze znaczenie to opis męki pańskiej zawarty w Ewangeliach. Tak więc, kiedy przeżywamy czas pasyjny, to chcemy wracać do tych opisów, przyglądać się im, wczytywać, przemyśleć. Teologia ewangelicka nazywana jest często teologią chrystocentryczną, to znaczy, że Chrystus jest w centrum. Dlatego też czas pasyjny dla nas, ewangelików, ma ogromne znaczenie i jest takim chyba najważniejszym czasem roku kościelnego. Poza tym wszystkim, co dzieje się w nas, czy powinno dziać się w nas, w naszych sercach, myślach, oczywiście też są tradycje, które przybliżają nam, przypominają, że oto teraz nadszedł czas pasyjny. Zmienia się barwa liturgiczna, w kościołach są tak zwane antypendia, takie wywieszki na ołtarzu i na kazalnicy. Są one ciemnofioletowe, na ogół lub już czarne, potem Wielki Piątek. Zmienia się liturgia, nabożeństwa mają zupełnie inny charakter, a poza tym bardzo często jest więcej nabożeństw, tak zwane tygodniowe nabożeństwa pasyjne, które mają pomóc nam, zwykłym ludziom, w przemyśleniach, w refleksji, w modlitwie i takim Bożym prowadzeniu w tym czasie pasyjnym. I zastanawiacie się może, czy ewangelicy poszczą? W wielu domach do dzisiejszego dnia jest praktykowany post, szczególnie Wielki Piątek czy w Wielkim Tygodniu. Ale jakie to ma znaczenie i co ważnego jest w poście, lub inaczej, jak powinien wyglądać post? W Księdze Izajasza w pięćdziesiątym ósmym rozdziale, w czwartym wierszu tak czytamy. Oto gdy pościcie, kłócicie się i spieracie i bezlitośnie uderzacie pięścią. Nie pościcie tak, jak się pości, aby został wysłuchany wasz głos w wysokości. W czasie pasyjnym chcemy przede wszystkim patrzeć w głąb swojego serca, reflektować swoje życie. A wszystko to, co jest zewnętrzne, co jest widoczne lub na pokaz, nie ma takiego znaczenia.
Kiedy czytamy opisy postu, Wielkiego Postu, okazuje się, że wszędzie widnieje informacja: nie wolno w czasie postu spożywać mięsa i na tym polega post. Ale kiedyś zastanawiam się nad tym, co właściwie dla mnie oznaczy post, oznacza post. To myślę, że przede wszystkim jest to świadome zrezygnowanie z czegoś, co lubię, co sprawia mi przyjemność, na rzecz rzeczy duchowych, ważniejszych, lepszych. Jeżeli na co dzień nie jem mięsa, to post w postaci niejedzenia mięsa dla mnie nie ma żadnego znaczenia. Dlatego czytałam ten fragment z Księgi Izajasza. Prawdziwy post polega na przemianie duchowej. Prawdziwy post polega na refleksji nad moim życiem, nad moją relacją z bliźnimi, z sąsiadami, z krewnymi, ze znajomymi z pracy. Także refleksji nad moją relacją z ludźmi, których nie znam, którzy się ode mnie różnią, którzy są inni, których nie rozumiem, ale wszyscy stworzeni są przez tego samego Boga, są dziećmi tego samego Boga, są moimi braćmi i siostrami. I chyba najważniejszy moment czasu pasyjnego to refleksja nad relacją moją z Bogiem. Czy wierzę, bo, bo tak wszyscy mówią? Czy chodzę do kościoła, bo wszyscy chodzą? Czy mam tą osobistą relację i świadomość, że Jezus jest Chrystusem? A kiedy umierał na krzyżu, umarł za moje grzechy, z mojej winy, dla mojego zbawienia. A gdy zmartwychwstał, otworzył mi drzwi do Królestwa Niebios.